No co, czego nie chcesz się śmiać? Nie chcesz się śmiać? Tak? Pośmiejemy się troszeczkę z tatusiem? Tak? Tak, pośmiejemy się? A jak się pośmiejemy? Tak, fajnie się pośmiejemy, buju, buju jeszcze zrobimy. I buju, buju. I buju, buju, tak. Cia słodka. No co, kochana? Bujamy, tak? I się śmiejemy, tak? Ojejku. Ojejku, bujamy, tak. Buju, buju. Tak. Ojej, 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 cio. Ślicznotka. Śliczna taka, cio, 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 cio. Halo, Zuzanka, tak. Tak, się śmiejemy, tak. Tak, kochanie. Tak, ślicznie. Ślicznie, tak. I zaraz będzie płaczek. Zuzanko. No, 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 no. Już się nie będziemy śmiać? Ja wiem, że cały czas trzeba buju, buju robić. Cały czas trzeba buju, buju. Pierwszy śmiech Zuzanki. 23 listopada 2009. Cio. Cio, kochana. Ej, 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 podoba mi się, tak? Podoba mi się, jak tatuś buja? Tak? Ajejejej. Ajejejej. Ojejku, jejku, jejku. Ojejku, jejku, jejku. Już za rączki mnie bolą już.